Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Brawl Stars, a dokładnie z serii gierki z widzami. Dzisiaj wlatuje powtóreczka z wczorajszego live'a, a grałem z Soberskim, jak dobrze pamiętam, ale to za chwilę. Soberski to pros z Battlelandsa, jeśli pamiętacie odcineczek na moim kanale. W to też nam dobrze bardzo poszło, bo mieliśmy nawet sporo parę cubesów, ale to zaraz zobaczycie nasz winek. <clears throat> Ale nie wiem, ile on gra w tą gierkę. Wiem, że w Battlelandsa bardzo długo. Także dobra. Poczekajcie, bo zmieniła się nam już tło. Było takie fajne czerwone. Tak? Czerwone było? Czy mi się wydawało wczoraj? Chyba było. Czy różowe, czerwone? Tak, no dobra. Za darmo monetki weźmiemy sobie. Dobra. Dobra, przechodzimy do powtóreczki. Jeszcze zobaczę, czy coś... A, zniknęły już te oferty. Dobrze, że kupiłem Bibi wczoraj, bo już patrzcie, nie ma. Za 16 godzin będzie Piperka. Ciekawe, ile będzie kosztował, bo Piperkę mam. Ciekawe, ile będzie kosztował skin. Dobra. Nie przedłużając, otwórzmy jeszcze tą skrzynię może. O, tu legenda. Tak. Legenda na pewno. Dobra. Nie ma co przedłużać. Ja tylko muszę ją znaleźć. To było wczoraj. <clears throat> Tutaj jest. Aha, jeszcze tu zrobiłem z... Tak? Rankingowy. Fazę Fifi. Ale to będzie później pokazane. Bo jak wiecie, zrobicie ze mną winka na live czy poza live'em. Wrzucam to na kanał. Staram się każdą wrzucać do tej pory, także zobaczymy. Dobra. Aha, poczekajcie, tu mam więcej, nawet nie wiedziałem. Fazę Fifi. Fazę Fifi mamy. Pierwsze. Skręt jest pierwszy i Soberski gdzieś był. Tutaj jest. Ninja Soberski. Dobra. Oglądamy sobie pierw tą. I zobaczcie, jak nam poszło, bo fajna, fajna runda była. Mieliśmy dużo, dużo więcej Power Cubesów. Nawet nie pamiętam, czy miałem na solo, czy duo tyle Power Cubesów. Nie wiem, jaki jest wasz rekord, ale myślę, że to jest sporo. Bo chyba mieliśmy 21, po 21 Power Cubesów. Zobaczcie. <clears throat> Już mamy już 3. Także to chyba nawet bez przegranej nie przegramy. Ale mogę się mylić, zobaczymy. No tutaj nas trochę pobijali, już było mało, mało brakowało w sumie. Dobra, lecimy.
Tutaj nie wiem, dlaczego stałem. Aha. HP mi się odnawiało chyba dlatego. Ale też mam tak, że na live'ach jak gramy, to czytam czat i po prostu zapominam, że gram. Ale dobra, patrzcie. Już zostały 4 drużyny, lecimy. Tutaj jest ośmiobitowiec, ma 5 power cubesów, także Piperka nam pomogła. Szybko by nas załatwił, tak? Piperka tutaj próbuje. Tu chcieliśmy <laughs> ją dorwać, ale nie uda się. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj zobaczcie, już mamy po 10, 11 power cubesów. No i tu robota chyba przyjęliśmy na siebie, z tego co pamiętam. I z niego weźmiemy power cubesy, tak, tak. No bez robota ciężko by było 21 power cubesów zrobić, no nie oszukujmy się na duo. Tu Rosa jest, no to... O, tutaj zobaczcie, prawie mnie obiła. Ja się tutaj ulta użyłem. Znowu wzięła ulta, ale nie dała rady. Ale jakby mnie trzepnęła, no to 14 power cubesów bym stracił. Dobra, mamy po 15 power cubesów. Tutaj chyba jeszcze robota. Chyba tak. Nie pamiętam wszystkich tak winków, to się nie dziwcie. Ale tak, tu weźmiemy jeszcze robocika i mamy po... Ile daje? 3, tak? Po 18 power cubesów. I zobaczcie, no to już jest winek 100%, już wiedzieliśmy. Ale powiem wam, że to jest mój chyba rekord na duo z tyloma power cubesami. I patrzcie, mamy 21 power cubesów. Tu jeszcze robot się zrespi. No i zobaczcie, <laughs> tutaj nasz misiak go goni, a tam robot. No i bum, siadł. Piękny winek, naprawdę. Fajnie, fajne. Takie robi ci pucharki idą do przodu. Dobra, możemy sobie to zakończyć. Także kolejny odcineczek z widzem wlatuje na kanał. Jeśli ty chcesz być na odcineczku, zostaw łapeczkę i subika z dzwoneczkiem, bo live'y robię bardzo często. No i zrobisz winka, ile jesteś na odcineczku. Sorry, że się powtarzam, ale tak chyba musi być. Także myślę, że to będzie tyle. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.